Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym... No właśnie, przywiozłem kolejną partię orzecha. Kurde, trzeba zrobić z tym porządek przed nowym rokiem. Już tutaj zacząłem, ale mówię, nie ma to jak z wami. Więc kurde, wyciągnąłem nawet łuparkę. 2 lata temu ją wspólnie robiliśmy na odcinku. Świder, łożyska, paski. Tutaj takie dystanse, żeby pewnie, no tak, żeby paski się zgodziły na długość do silnika, co tam jest przymocowany, kurde, na samym dole. No nie wszyscy może widzieli tą konstrukcję. Kiedyś z tym stolikiem to jeździłem do ziemniaków, żeby obredlać. Tacka, tutaj kawałek siekiery, żeby drewno, klocek się nie obracał. No w każdym bądź razie to działało. Mam nadzieję, że teraz będzie działać. Co ma nie działać? Musi działać. W razie czego siekier też pod dostatkiem, to potestujemy, czym wychodzi lepiej. Sękate to luks idą. Bajer, nie? To już poprawi się siekierą. Szkoda zachodu.
Łuparka to na sękatę najlepsza. Na takie to szkoda czasu. I prądu. A tego jak myślicie, weźmie? Wzięła. Nie powinno się robić w rękawiczkach, bo jakby chyciło, no to nieciekawie. Powinna być od razu taczka i wozić do drwalki. Kiedyś była tylko siekiera i też dobrze było, nie? No i siekiera najszybsza jest. Taka maszyna dobra, tylko żeby miała swoje miejsce cały czas. Że nie trzeba jej było wciągać, wyciągać pod prądem, żeby była na okrągło. To tak. Bo jak nie, to jest więcej zachodu, żeby ją przytachać, niż roboty zrobi. Dobra, inną siekierę weźmiemy. Też da radę, już do pieca wejdzie. Lubicie dziabać drzewo? Ja to lubię. Dzieciństwo mi <laughs> przypomina. Takie dziabanie. No, ale kalamitki są. Łożyska nowe. To nowy sprzęt. Trzeba przesmarować. Poszło. Patrzcie, jak ładnie, kurde, wyszło. No, sprzęt na wieki. Na smarze nie ma co oszczędzać. Tak samo jak i na rękawiczkach, jak mokre trzeba założyć nowe. Nowe, stare, ale suche.
Tego to nawet nie wiem, czy aplikować. Bo się ta maszyna może tylko zepsuć. Kurde. No niestety, widzicie? Niestety, tu już za duży kaliber. W drugą stronę weźmiemy. Tylko żeby nas tu nie uderzyło nic. No i co teraz? Ani w te, ani w te? Panie, co teraz? Może piłą motorową? Jak myślicie? A się zategowało dziadostwo. Z pasków się już zaczyna dymić. Szkoda pasków. No i to jest taka robota. Przez ten czas już bym siekierą 10, kurde, klocków załatwił. O, w końcu poszło. Jakie tam plany na Sylwestra mają moi widzowie? Moje jakie? No ja wiem. Etapami trzeba. No i uważajcie na te rękawice, jak macie taką maszynę. A już wejdzie do pieca. To pod piłę. Póki gorąca, to trzeba od razu to oporządzić. Takiego kloca wrzucimy w maszynę. Zobaczymy, co powie. Luks robota.
No, maszyna prąd czerpie, dlatego trzeba robić takie rzeczy na drugiej taryfie najlepiej. Zawsze trochę mniej taki silnik spali tego prądu. Ale trochę zrobione. Kurde. Z wami to robota idzie. Teraz tak pochodzić, popoprawiać. Najłatwiej sobie nogę tak rozwalić. Trochę tu, trochę tam. A człowiek się porusza, to nie myśli, że mu zimno. To jest najlepszy efekt całego tego drzewa. No jakby tego nie robić, to myślał, że mu zimno. Ja to nie lubię się tak zagracać drzewem, że a to kultywatorem się nie da wyjechać, a to żukiem. Lubię, jak jest od razu wszystko ułożone, sprzątnięte, a nie takie dziadostwo, nie? Jak tutaj. Fiskars jest dobry, ale fiskarsem nie można... Znaczy nie powinno się przynajmniej o tak, kurde, obuchem drzewa rozwalać, bo i fiskars się może rozwalić. Póki druga taryfa, to jeszcze te sękate na maszynie. O, już koniec. Trzeba będzie paski napiąć. Chociaż z drugiej strony takie tak zwane gacie to zawsze są problematyczne. Teraz może tak piłą spróbować. Ale najpierw się napijmy pod tego Sylwestra, który się zbliża, także wasze zdrowie. O, jest szansa. Obędzie się bez piły chyba. Ech. O, ty dziadu. Trzeba odpowiednie miejsce też znaleźć, jak się, kurde, wbija w ten. To nie jest tak, że losowo. Trzeba wiedzieć, gdzie, kurde, gdzie mamy największą możliwość przepołowienia dziadostwa. O, to jest to.
Się dziabać umie. No trochę zrobiliśmy. Akurat przed Nowym Rokiem. Dobrze wróży. Dobra, starczy na dzisiaj, bo ja już i tak od rana, można powiedzieć, działam. To nie tylko to, to udało mi się po prostu nagrać. A działa się więcej. Nie odpinam stąd, bo bym miał tutaj te bolce pod napięciem w tej wtyce. Kurde. Muszę odpiąć od garażu najpierw. To źle zrobiłem, kurde, przedłużacz, ale nie będę go zmieniał. O i teraz tak. Teraz można się tu dotknąć. A więc cóż, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!